Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was w filmie już z Warszawy. Wróciłam do domu, podróż z Hiszpanii była dosyć długa, ale w sumie całą podróż praktycznie przespałam, bo tak jak mówiłam, byłam zmęczona. Byłam też już u lekarza, mam antybiotyk, niestety strasznie tego nie chciałam, ale mam antybiotyk. Czuję już się całkiem ok, jedynie co to męczy mnie kaszel, bo po prostu u lekarza wyszło, gdy pani mnie osłuchała, że coś robi mi się na oskrzelach, więc antybiotyk dostałam, biorę go już tam od 3 dni, więc jest już troszkę lepiej, ale ten kaszel jeszcze mnie męczy, trochę słychać, że jeszcze mam taki ochrypnięty głos, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Postanowiłam, że wjeżdżam od razu z vlogiem, nie ma co tutaj, muszę pokazać Wam kilka rzeczy, przyszło do mnie kilka fajnych paczek, gdy właśnie mnie nie było, to było takie mega miłe, ja przychodzę do domu, rozpakowuję się, bo wróciliśmy około 21, rozpakowuję się, rozpakowuję i potem przychodzę do pokoju, a tutaj stoją te paczki, to naprawdę był taki miły moment. To pokażę Wam, zacznijmy może od... Zacznijmy od paczki, która przyszła do mnie dzisiaj, bo to jest paznokciowa paczka. Złożyłam zamówienie na Ale Paznokcie, bo chciałam kupić akryl, żeby sobie nim też przetestować robienie paznokci. My na szkoleniu uczyliśmy się właśnie na tym produkcie, dlatego też go zamówiłam. Tu mamy proszek, mamy liquid. Kupiłam też pędzelek drugi, dostałam w gratisie, nie wiem, o co chodzi, ale fajnie. Infalab to też jest bardzo fajny produkt, to jest taki płyn, gdy się gdzieś zatniemy, to on bardzo szybko jakby zakleja tą rankę, że tak to powiem. Taki kieliszek właśnie do płynu z akrylu. I tu dostałam jakiś gratis, to jest jakiś top coat z jakimiś drobinkami i żel antybakteryjny, więc takie moje zamówienie z Ale Paznokcie. Przyszły do mnie nowe paryskie perfumy. Widzicie tym razem jakieś tutaj nowe opakowania, a dlatego, że to są męskie perfumy. Zamówiłam jedne perfumy dla mojego taty i jest to zapach, który on używa na co dzień w oryginalnej wersji, więc mówiłam, że sobie przetestował właśnie tutaj od paryskich perfum, czy ten zamiennik jest podobny. I jest to Carolina Herrera Bad Boy. I dla Kacpra zdecydowałam się na Dior Sauvage. Zamówiłam też 3 perfumy damskie, z czego tutaj te są dla mojej mamy. Jest to Mugler Alien. I moja mama już się przewąchała i powiedziała, że pachną identycznie jak te oryginalne, więc tutaj możecie śmiało brać, jeśli lubicie ten zapach. No i nie chcecie wydawać tyle pieniędzy na oryginalne, to paryskie perfumy są idealnym zamiennikiem. A ja zdecydowałam się tutaj na takie dwa zapachy. Tutaj widzicie różnicę pomiędzy mniejszą pojemnością, czyli 35 ml A tą większą, czyli 60. Moja kolekcja paryskich perfum już się powiększa. A jeśli Wy chcielibyście zamówić właśnie na tej stronie, to z moim kodem zniżkowym Laura20 macie minus 20% zniżki. Dobra, więc jest u mnie już Kacper i mam tutaj do wręczenia dla niego te oto perfumy.
Hej. Hej. Dziękuję.
Jest to zamiennik perfum Dior Sauvage, tak?
Savage. Savage. Savage to jest strasznie jest problem, nie wiem, jak to jest Savage czy Savage.
Już w końcu nie wiem. Problem jest z tą nazwą, już nie zwracajmy na to uwagi po prostu.
Coś tam.
Ja zrobię sobie też tutaj test moich perfum Hugo Boss My Way na ręku. Chcę sobie przetestować, zrobię tak, psiknę sobie teraz, jest w miarę rano i zobaczę sobie wieczorem, jak one będą się przedstawiać, czy będzie jeszcze czuć ten zapach.
O, psiknąłem. Coś.
Psikaj, psikaj.
Ładne.
Podoba Ci się?
Mhm, podoba mi się tak.
No.
Ale muszę jeszcze, wiecie, wypłowić. Ale są
A podobne do tych, co wąchałeś u Damiana?
podobne. Mhm. Podobne są, no.
O, mi się mój zapach bardzo podoba. Tutaj te dla moich rodziców odkładam, bo to już jest decyzja, wiecie, niezmienna, bez różnicy, czy nam się podoba, czy nie podoba.
Fajne, bardzo fajne.
Ale mój zapach też mi się podoba, możesz zobaczyć.
O, jaki taki cukierkowy, ale fajny, ładny.
Fajny. Jest słodki, ale nie jest taki ulepiasty.
O, jakieś były takie pisaki pachnące i właśnie pachnie jak pisak pachnący.
A, to jest... A, okej.
<laughs> Jak pisak pachnący.
Tutaj te Chanel jeszcze możemy przewąchać, ale one są takim już mocniejszym zapachem, bardziej bym powiedziała wieczorowym. Robię właśnie obiad i zdecydowałam się na makaron taki chiński. Coś takiego ostatnio pokazywałam wam ostatnio, no i jakiś czas temu pokazywałam wam z krewetkami. To teraz robię z kurczakiem i mam troszeczkę inny makaron, ale sos ogólnie ten sam. Też papryka, marchewki, cebulka, czosnek. Zobaczcie, jak u nas dużo w tym roku jest jeżyn w ogrodzie. W tle słychać przefiltrowującą się wodę w basenie, bo wylaliśmy właśnie dzisiaj nową. Ale jeżyn jest naprawdę mega dużo, już się nie mogę doczekać, aż będą one dojrzałe, żeby je zjeść po prostu, bo widzicie, że jeszcze są różowe, ale naprawdę w tym roku jest ich masa. Będę musiała przemyśleć, co z nimi zrobimy, coś upiec albo coś, bo naprawdę mega dużo, chyba smoothie jeżynowe. <laughs> Trochę muszę sprzątać tutaj u mnie w garderobie, bo naprawdę dzieje mi się niezły bałagan. Tutaj coś tu się porozwalało. Tutaj przyszły mi rzeczy z prania po obozie. Tutaj już mam walizkę ustawioną, bo jedziemy do Tunezji, w sumie jest to w połowie sierpnia, ale ja tu już gromadzę rzeczy, które są mi potrzebne, nie wiem po co.
Tu mam kolejne jakieś uprane rzeczy. Straszne mam, straszne zamieszanie i muszę tutaj po prostu troszkę sprzątnąć, bo patrzcie, aż półki tu, ta półka, ona mi się normalnie ugięła już od ciężkości tych ubrań. Trochę ogarnęłam jeszcze, jest trochę rzeczy do wyprasowania, ale przynajmniej już tutaj się nie wysypuje. Ja przed chwilą wyszłam z wanny i myłam włosy i powiem wam, że widziałam na TikToku, nie, chyba już mi się strasznie nudzi, ale widziałam na TikToku coś takiego, że dziewczyny sobie henną robią jakby hennę na ustach, taki jakby kontur ust i stwierdziłam, że w sumie i tak siedzę teraz tydzień w domu, bo mam antybiotyk i że w sumie ja sobie spróbuję, nie wiem, może wyjdzie z tego coś fajnego, może nie, ale przetestuję. Więc zrobiłam sobie hennę, przy okazji zrobię sobie za chwilę brwi, ale robimy hennę ust. Nie wiem. W ogóle te perfumy nadal tak intensywnie pachną. Już minęło tyle czasu, Kacper pojechał już ode mnie. Nie nagrywaliśmy nic, bo w sumie nic ciekawego nie robiliśmy, ale ja nadal czuję tak intensywnie ten zapach, naprawdę bardzo wam je polecam i to nie jest tak, że dzisiaj przetestowałam i tak dzisiaj wam powiem, tylko naprawdę już tych perfum używam, no myślę, że z rok i naprawdę dobrze mi się sprawdzają. Maluję, bo ciężko mi gadać i malować. Wygląda to z lekka przerażająco, ale ja lubię robić takie głupie rzeczy. Super, to jest chyba moja pasja. Nie wiem kto po środku, w ogóle tego nie rozprowadziłam. Nie, no może tak. Ten środek zmyję po prostu wcześniej, bo wolałabym mieć taki kontur. Zrobię sobie teraz brwi, bo brwi to wiem, że mi się zrobi coś tutaj fajnego. O, wyglądam super atrakcyjnie. Minęło 10 minut, ale jestem trochę lamusem i trochę się boję. Znaczy tak będę siedzieć w domu, więc w sumie już mi wisi, jak będę wyglądać, ale dobra. Zmywamy. Zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. Ej! Ja mam wrażenie, że jest efekt. Wezmę sobie suchym wacikiem. Buzia. Ej, fajne! Jakieś takie pełniejsze są te usta. Za chwilę zmyję brwi, do was wrócę. Nie wiem w sumie, czy mogłam, ale umyłam już twarz. Brwi wyszły fajnie jak zwykle. A na tych ustach w sumie tego nie widać. Wydaje mi się, że to może być fajne, ale bardzo mało trwałe, bo jednak usta ciągle coś pijemy, jemy, myjemy zęby. To nie ma szans długo się utrzymywać. Chyba że ktoś ma super trwałą hennę. Ja mam wrażenie, że po umyciu twarzy już mi to zeszło, ale może bym dłużej podtrzymała, też byłoby mocniej to widoczne. Więc tak, to będzie już koniec tego filmu. Jeśli chodzi o paryskie perfumy, to oczywiście link macie w opisie razem z moim kodem zniżkowym. A ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki! Pa!